Nie wiesz, gdzie dobrze zjeść i dobrze się bawić? Azja Nam Long to malutki bar, w którym spędzisz niezapomniane chwile. Imieniny, chrzciny, komunie, wesela czy złote gody. Bar Azja Nam Long serwuje orientalne potrawy, a po posiłku możesz dobrze się zabawić. Gdy chcesz się zabawić i zjeść coś na ząb, przyjdź tutaj do nas, bar Azja Nam Long. Możesz tu zagrać całą rodziną w gry planszowe. Połamać używane do jedzenia pałeczki i stoczyć potyczkę w bierki. Zmierz się z przyjaciółmi w pojedynku na rękę lub połącz dwa stoły i zagraj w ping-pong. Gdy chcesz się zabawić i zjeść coś na ząb, przyjdź tutaj do nas, bar Azja Nam Long.
To właśnie tutaj po raz pierwszy spotkałem Beatkę. Jadła wieprzowinę po wietnamsku. Poleciłem jej zamówić sajgonki.
A dziś odbywa się tu nasze wesele.
Wszyscy moi koledzy mi zazdrościli, że mam komunię w Nam Longu.
Mój chłopak.
Jeszcze tydzień temu nasz Jacuś nosił pajączka.
Dbamy o to, aby nasz syn wyrósł na zdrowego mężczyznę.
Nie garb się.
Od pięciu lat przyjeżdżamy tutaj z nadmorza na pyszną zupę z krewetkami.
Czujemy się wtedy, jakbyśmy byli nad morzem.
Szczerze, smakuje jak u mamy.
Dziś obchodzimy Złote Gody.
Antonio zabrał mi na wspaniałe sajgonki. Miam, miam, miam.
A miam, miam, miam.
Gdy chcesz się zabawić i zjeść coś na ząb, przyjdź tutaj do nas, bar Azja Nam Long. Hupanasa Kamai Kakarotto Próchnika szesnaście. Przyjdź. Będzie tak. Super Saiyajin Kakarotto Somora, subskrybuj Jeleniejaja, staramy się rzucać nowe wideo co środę. Oh yeah.